Nauczony doświadczeniem z motocyklami, które najlepiej jest kupować po sezonie ze względu na korzystniejsze ceny, tak samo postąpiłem z poszukiwaniem kabrioletu. W taki sposób stałem się właścicielem rzeczonej Astry w środku stycznia. I wszystko byłoby zgodnie z planem, gdyby nie fakt, że auto, które mi się spodobało, znalazłem na krańcu Polski, a Szczecin, bo o tym krańcu mowa, zaliczył w czasie mojego wyjazdu wyjątkowo złośliwy atak zimy. Na szczęście okazało się, że właściciel używał tego auta na dojazdy do pracy. Tak, zimą, w styczniu, codziennie. I z tego powodu w aucie założone były zimowe opony. Tylko to pozwoliło nam przyprowadzić to auto bezpiecznie do domu. Wspominałem też wcześniej o instalacji gazowej. Do aut używanych okazjonalnie rzadko się ją montuje i w tej Astrze może dziwić jej obecność, ale w przypadku szukania codziennych oszczędności ma to jak najbardziej sens. Zwłaszcza że silnik z dobrą sekwencyjną instalacją sprawia, że różnic w jeździe na benzynie i gazie praktycznie nie odczujemy. No więc jak to jest z tym używaniem cabrio zimą? Znam ludzi, którzy jeżdżą kabrioletami całorocznie, ale warunkiem jest założenie twardego dachu na ten prezentowy, co można zrobić na przykład w B M W E trzydzieści sześć. W Astrze F niestety nie. Nie będę kłamał, w przypadku tego auta jazda zimą to nie jest najlepszy pomysł. Prezentowy dach łatwo uszkodzić przy odśnieżaniu. Zalegająca na nim warstwa śniegu po rozgrzaniu wnętrza zaczyna topnieć i przesącza się do środka. Oczywiście dach można zaimpregnować, ale jest to skuteczne tylko do pewnego momentu. Jeśli zacznie on już przeciekać, w aucie pojawia się dużo wilgoci, co nie tylko sprzyja korozji i problemom z elektryką, ale powoduje bardzo intensywne parowanie szyb. Poprzedni właściciel woził kilkanaście woreczków pochłaniających wilgoć, porozkładanych w różnych miejscach, ale to było ciągle za mało. Tym autem da się jeździć nawet w mrozy. Ogrzewanie jest wydajne i na pewno nie zmarzniemy w środku, wentylacja w końcu zrobi swoje i szyby będą przejrzyste, a zimowe opony utrzymają nas na drodze. Sprawdziliśmy to nawet, wybierając się na zbiórkę WOŚP krótko po zakupie. Jeżdżenie otwartym samochodem w śniegu i na mrozie to wyjątkowo abstrakcyjne przeżycie, ale było bardzo fajnie. Jestem jednak spokojniejszy, kiedy Astra czeka na ciepłe dni w garażu.